Najbardziej rajskie miejsce, jakie odwiedziliśmy do tej pory? Zdecydowanie Mentawaje. Małe wysepki tuż obok zachodniej Sumatry w Indonezji. Jak się tam dostać? Najpierw lot do miasta Padang, a potem zaczynają się schody.
Przyjechaliśmy do portu kupić bilety na prom. Port miał być otwarty od 13, będzie jednak otwarty od 14. Musimy wrócić znowu za godzinę.
Bilety na prom kupuje się dopiero dzień przed wypłynięciem w porcie. Nie ma rezerwacji online. Budzik na 5:30, plecaki na plecy i ruszamy na przygodę. 3 godziny na falach i jesteśmy. Przed nami wyspa Sipora. Na miejscu łapiemy wcześniej umówionego kierowcę, szybki transfer do hotelu i od razu wskakujemy na skuter. Już pierwszego dnia trafiamy na nasz mały raj na końcu świata. Pusta plaża, ogromne muszle, palmy, turkusowa woda i zero turystów. Ale żeby nie było tak idealnie, z jedzeniem wcale nie jest tak rajsko. Knajpek prawie brak. W końcu trafiamy do jednej z zachodnim jedzeniem, prowadzonej przez Australijczyka, gdzie będziemy stołować się przez kolejnych kilka dni. To też jeden z najlepszych spotów na zachód słońca na wyspie. Co działo się dalej? Zaobserwuj nas, a zabierzemy Cię jeszcze głębiej w to miejsce, o którym mało kto słyszał.